Materiał instruktażowy opisujący operacje dostępne z poziomu menu kontekstowego dla wybranego wiersza zawarte są w materiale szkoleniowym Funkcje menu kontekstowego okien tabelarycznych. Rejestry danych w systemie dostępne są między innymi w postaci okien tabelarycznych, czyli tabel zawierających kolumny i wiersze z danymi. Obsługa okna tabelarycznego jest jednakowa dla każdego okna tabelarycznego zawartego w aplikacji. Jednak w zależności od nadanych uprawnień i elementów dostępnych dla danego rejestru, użytkownik może mieć dostęp do różnych opcji związanych z wyświetlanymi w tabeli danymi. Stąd wynikają różnice w widoku tego samego okna dla różnych użytkowników. Po otworzeniu okna tabelarycznego jego nazwa znajduje się nad oknem tabeli w formie zakładki. Jeżeli pracujemy na wielu tabelach, możliwe jest wygodne przełączanie się pomiędzy poszczególnymi otwartymi tabelami, klikając lewym przyciskiem myszy na jej nazwie. Zakładki zamykamy krzyżykiem lub wciskamy rolkę na myszy, gdy kursor znajduje się na nazwie tabeli. Po kliknięciu przycisku ustawienia możemy wybrać, jakie kolumny mają być wyświetlone w danej tabeli. Zaznaczamy kolumny, które mają zostać wyświetlone w tabeli. Możemy również ustalić kolejność wyświetlanych kolumn, klikając na nazwę kolumny, a następnie za pomocą strzałek ustawić ich kolejność. Możemy również w widocznej zakładce ustawienia włączyć opcję stronicowanie. W dolnej części okna zostanie włączony panel nawigatora, w którym możemy podać, na której stronie tabeli chcemy się znaleźć, przyciski funkcyjne pozwalające na przemieszczanie się po stronach tabeli oraz ile elementów ma zostać wyświetlonych na jednej stronie. Używanie stronicowania znacząco przyspiesza wszelkie operacje wykonywane na tabelach zawierających dużą ilość wierszy. Dwa kolejne przyciski na górze okna służą do zapisywania i odczytywania zasad filtrowania tabeli. Każde okno tabelaryczne ma swoje indywidualne zasady filtrowania, które mogą być zapisane w systemie. Dzięki temu możemy dowolnie skonfigurować wszystkie okna tabelaryczne istniejące w systemie Work Manager. Następny element określa bieżący, ostatnio zaznaczony wiersz w tabeli. Cztery następne przyciski służą do dodawania nowych danych, usuwania danych, odświeżania wyświetlanych danych oraz edycji danych. Aby edytować i usuwać wiersze w tabeli, należy najpierw wybrać wiersz, klikając na nim lewym przyciskiem myszy.
Kolejne przyciski stanowią skróty do funkcji zależnych od rodzaju wyświetlanych danych. Każda kolumna w oknie tabelarycznym może służyć do sortowania wierszy w tabeli. Aby to zrobić, należy kliknąć lewym przyciskiem myszy na nazwie kolumny. Pierwsze kliknięcie ustawia sortowanie rosnąco, kolejne ustawia sortowanie malejąco. Jeżeli chcemy usunąć filtrowanie, należy kliknąć trzeci raz. Jednocześnie można ustawić sortowanie na kilku kolumnach. Kolejność sortowania odpowiada kolejności wyświetlania kolumn. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na nazwie kolumny otworzy się okno konfiguracji zasad filtrowania. W oknie konfiguratora możemy ustalić rodzaj sortowania, wybrać wiersze z wartościami, które mają zostać wyświetlone oraz wyświetlać wiersze zawierające poszukiwaną wartość w zbiorze wartości kolumn. Uwaga! Ustawienia filtrowania i wyszukiwania w tym oknie używane jednocześnie powodują zmniejszenie się zakresu widoczności wierszy. Wszystkie warunki muszą być spełnione, aby wiersz się wyświetlił. Aby włączyć tak zdefiniowany filtr, klikamy na przycisk Filtruj. Zasady filtrowania mogą być zapisane za pomocą przycisku Zapamiętaj filtrowanie. Jeżeli chcemy usunąć filtrowanie, klikamy przycisk Wyczyść w oknie konfiguratora. Przycisk Załaduj filtrowanie powoduje ponowne włączenie zapisanego filtra. Każde okno tabelaryczne w systemie Work Manager obsługuje dodatkowo funkcję szybkiego wyszukiwania wartości lub jej fragmentu znajdującej się w dowolnej widocznej, włączonej w tabeli kolumnie. Aby wyszukać wartość w tabeli, należy w polu Szukaj wprowadzić szukaną wartość. System przeszukuje dane już w trakcie wprowadzania kolejnych znaków, wyświetlając wiersze, w których znalezione wartości odpowiadają wprowadzonym znakom z pominięciem użytego filtra. Wiersze z każdej otwartej tabeli można wyeksportować do pliku programu M S Excel. Aby to zrobić, należy zaznaczyć wiersze, a następnie kliknąć na ikonę znajdującą się w prawym dolnym rogu okna tabelarycznego. Spowoduje to otwarcie programu M S Excel z arkuszem zawierającym skopiowane wiersze, który można przetwarzać lub zapisać. Kliknięcie przycisku w górnym lewym rogu tabeli zaznacza wszystkie wiersze. Przytrzymanie klawisza Shift na klawiaturze zaznacza wiele wierszy. Przytrzymanie klawisza Ctrl zaznacza lub odznacza wskazane wiersze.
Ikona przedstawiająca drukarkę umożliwia wydrukowanie wierszy otwartej tabeli w postaci raportu. Otwiera systemowe okno wyboru drukarki.